Kolejna próba technologiczna, próba spłaszczania rury. Próba ta ma kilka odmian, które są opisane w skrypcie. Jedna do styku ramion, druga, druga do określonej wysokości, trzecia z określoną siłą, która nie jest opisana, jest tak naprawdę najczęściej wykorzystywaną próbą, chociażby ze względu, z tego względu, że są rury pod drogami i musimy wiedzieć, czy ta, taka rura wytrzyma obciążenie jadących pojazdów, czy nie. No i taka pododmiana, która mówi nam, że spoiny powinniśmy miejscowić pod kątem czterdziestu pięciu stopni do, do kierunku.
Do kierunku siły.
Tu mamy kawałek rury, w której możemy sobie zlokalizować spoinę. Nie wiem, czy to może nie jest widoczne. W tym miejscu, w tym miejscu jest spoina, którą musimy umieścić pod kątem czterdziestu pięciu stopni do kierunku działania siły, tak, orientacyjnie.
Oczywiście orientacyjnie.
Będziemy wykonywać próbę do styku ramion, czyli taką najbardziej, najbardziej wymagającą, najostrzejszą.
Wymagający.
Nie mierzymy żadnej siły, nie mierzymy żadnych średnic. Patrzymy po prostu, kiedy oba ramiona takiej rury się ze sobą zetkną.
Tworząc charakterystyczną ósemkę.
Tak jest.
I to wszystko.
Widać, rura zaczyna się spłaszczać. Styk ramion.
Mamy kształt. Proszę popatrzeć. Klasyczna ósemka. Styk ramion wewnątrz jest uzyskany. No i teraz sprawdzamy przy pomocy wzroku, dokładnie.
W próbie, pod, próbie poddana rura, tak jak pan Dariusz powiedział, oceniamy ciągłość materiału tutaj w tych e, newralgicznych miejscach.
Ciągłość materiału.
Newralgiczny tu jest największy efekt spiętrzenia naprężeń. W tym przypadku nie widzimy żadnych pęknięć, nie widzimy rozwarstwień. Również patrzymy, czy na połączeniu nie ma żadnego rozwarstwienia. W tym przypadku próbka jest cała, czyli mówimy, że próbka została, test został zaliczony z wynikiem pozytywnym. Czy można zaliczyć test z wynikiem negatywnym? No okazuje się, że tak. Jakiś tutaj śmieszek przy tłumaczeniu normy stwierdził, że próba może zostać zaliczona z wynikiem negatywnym. Dlaczego z wynikiem negatywnym? Chociażby pierwszy przykład, widać ewidentne, ewidentne pęknięcia, rozwarstwienia materiału.
Jakość materiału.
Próba została zaliczona z wynikiem negatywnym ze względu na zniszczenie materiału. Ewentualnie próba została zaliczona z wynikiem negatywnym ze względu na y, brak wytrzymałości na połączeniu spawanym.
Połączenie.
Kiedy próba byłaby niezaliczona? A na przykład to jest próba niezaliczona, czyli w ogóle nie przeprowadzona. Specyficzne nazewnictwo, natomiast używając norm musimy używać takiego nazewnictwa właśnie, jak jest w odpowiednich przepisach bądź w odpowiednich normach.